Kochani, zamykajcie drzwi na klucz. Mamy obławę policyjną. Kilkanaście busów na autostradzie niedaleko Modły i Osieczy wypuściło uchodźców z bronią i nożami. Parę minut do tyłu próbowali wejść do szkoły w Kucharach Kościelnych. W Czyżewie koło Dąbroszyna byli w stodole. Uzbrojeni nadal są na wolności. Uważajcie na siebie i zamykajcie drzwi na klucz. Taki tekst zaczął być przekazywany między przestraszonymi ludźmi na portalach społecznościowych. Policja informuje, że jest to nic innego jak fake news.
Jeśli chodzi o pochodzenie tych fake newsów, nie mam pojęcia, kto jest ich autorem. Natomiast zaczęły rozchodzić się w bardzo szybkim tempie po Facebooku. I tutaj chcieliśmy uciąć te komentarze, które się pojawiają. Bo ta wiadomość jest nieprawdziwa, jest to fake news i tak naprawdę wszystko, co jest opisane w treści tych wiadomości, są nad wyraz wykoloryzowane.
Istnieje uzasadniony niepokój, iż w wyniku nieprawdziwych informacji mieszkańcy regionu konińskiego zaczną obawiać się osób o bliskowschodnich rysach.
Wydaje mi się, że jeśli chodzi o obawy mieszkańców, być może, a wręcz prawdopodobne jest, że zaczną się obawiać tych osób, tym bardziej, że pojawia się tam groźba użycia broni. Jeśli chodzi natomiast, czy mieliśmy jakieś dodatkowe zgłoszenia, no to nie mieliśmy takich zgłoszeń. Nie wpływają do nas, że takie osoby były widziane, czy też każda, że tak powiem, odmiana karnacja u osoby już wpływa na to, żeby ktoś do nas dzwonił z takim zawiadomieniem, no to nie mieliśmy takich sytuacji.
Czy pan się czuje bezpiecznie ogólnie? Czy boi się pan może, że faktycznie jacyś uchodźcy na terenie powiatu gdzieś są?
To się nie boję.
No na ogół to nikt nie czuje się bezpieczny, bo wiadomo, to nie musi być Syryjczyk, prawda? To może być kto inny. No dzisiaj nie można się czuć pewnym. Takie czasy, no niestety. To nie tylko na granicy, ale wszędzie. Wszędzie oni mogą już być, bo to przedostają się garstki ludzi, którzy no, rozchodzą się po całym kraju i my nie wiemy, z kim mamy do czynienia. Nawet niedawno tutaj szli kilku takich, no też nie wiadomo, skąd oni są, prawda?
Nie wiem, nie oglądam wiadomości, także wydaje mi się, że jestem bezpieczna.
W ogóle nie, raczej bardzo dobrze, że wojsko pilnuje, policja i tak dalej. To jest bardzo piękne, tego popieram.
Wiarygodności fake newsa mogą podnieść towarzysze zatrzymanego Syryjczyka, którzy uciekli policji. Czy udało się ustalić, kim dokładnie są zbiegli?
Nie, niestety nie wiemy nic na temat tych osób. Wiemy, że prawdopodobnie są to również osoby narodowości syryjskiej. Poza tymi informacjami nic więcej nie wiemy.
A czy już skończyło się przesłuchanie? Już był przesłuchany pan Syryjczyk?
Tak, obywatel Syrii został już przesłuchany w obecności tłumacza i został przekazany do oddziału w Kaliszu Straży Granicznej. Tam oni wobec niego będą podejmowali dalsze czynności.
Co mu grozi?
Syryjczykowi to już pytanie do Straży Granicznej, oni wobec niego będą wyciągali tutaj konsekwencje.
Policja po dokładnych poszukiwaniach podejrzewa, że uchodźcy nie znajdują się już na terenie powiatu.
Mieliśmy wzmożone działania policji, również wspierało nas w tych działaniach Komenda Wojewódzka Policji w Poznaniu, użyczając nam również drona do poszukiwań tych cudzoziemców. No niestety nie udało się ich odnaleźć. Najprawdopodobniej oni już oddalili się z naszego terenu i prawdopodobnie kierują się lub już są nawet na granicy niemieckiej.
Syryjczyk zdradził, czy przekroczył granicę w Białorusi, czy inną trasą?
Nie posiadam takiej informacji, jakim sposobem on się dostał na teren Polski i nawiązał kontakt z kierowcą, który go przewoził na granicę niemiecką. Natomiast z informacji, które posiadamy, no to właśnie nie zamierzał on zostać u nas w Polsce, tylko kierował się w stronę Niemiec.
A co grozi temu kierowcy? Czy jest on członkiem jakiejś mafii transportowej ludzi?
I nie został jeszcze on przesłuchany, więc nic w tym temacie nie mogę więcej powiedzieć.
Funkcjonariusze zarzekają się, że nie będą kierować wzmożonej uwagi na osoby o niepolskim pochodzeniu.
Staramy się być tolerancyjni i podchodzić każdorazowo indywidualnie do osób, z którymi mamy kontakt. Tutaj bardziej kierujemy się bezpieczeństwem i osób, wobec których podejmujemy interwencje, jak i samych policjantów, prawda? Jeśli chodzi tutaj o to, czy podejrzliwie patrzymy na osoby o innej karnacji, to mogę powiedzieć z czystym sumieniem, że nie. Tutaj nawet w tym przypadku cała sytuacja zaczęła się od zgłoszenia przez służby graniczne, że takim pojazdem mogą być przewożone osoby, które próbują przedostać się na teren Niemiec. Dlatego była podjęta tutaj interwencja policji.
Rzecznik policji dodaje, że autor fake newsa nie jest jeszcze znany, ale funkcjonariusze próbują ustalić, kim on jest. Mundurowi apelują także, aby nie brać za fakt fałszywej informacji i nie popadać przez nią w panikę.